No hejka, wszyscy, luckyluke777 was wita w kolejnym odcinku na kanale i tak jak obiecałem na wcześniejszym odcinku, otworzymy sobie naklejki z FIFA 365 2023, 20 różnych saszetek i dwa multipaki, które znalazłem na stacji paliw za 20 zł każdy. Więc najpierw sobie otworzymy z multipaków naklejki, a później te luźne. Oczywiście polujemy na zawodników Golden Team i nie tylko, jeszcze na inne świeciaki zapolujemy. Więc w sumie 32 saszetki otworzymy. Te 20 na razie idą tutaj na bok, a my zacznijmy od tych z multipaków naklejek. Na początek mamy Bayern, duet Hernandez-Mazraoui z Realu Nacho i Rudiger, Benzema Hazard również. Mamy trofeum FIFA do lat 17 kobiety Indie z zeszłego roku oraz z Liverpoolu Diaz Diogo Jota. Jest potrójna naklejka Club Brugge, Jutgla, Skov Olsen, Sołach, więc te naklejki będziemy dawać trochę wyżej. Conceição Luca z Ajaxu. Mamy klub Identity z Manchesteru United, to naklejkę dajmy tu. Pepe i Taremi z Porto i trio z Realu Madryt, pomocników Kroos, Modric i Fede Valverde. I ponownie Real. Kolejne trio, tym razem ofensywne Benzema, Hazard, Vinicius Junior. Jest Golden Team, Courtois i Van Dijk. Ich damy sobie tutaj. Trapp Ndicka Tuta z Eintrachtu, trio. Trio z Atlas, Rocha Marquez Zaldivar i z Realu Kroos Vas z Vasquezem. Dałoby się jeszcze trafić logo, bo my ich tego nie mamy. Bruno Fernandes, Casemiro z Manchester United i mamy logo Tottenhamu akurat się trafiło. Balde Bellerin, Barcelona, Herb Olympiakosu i duet z PAOK-u Vieirinha Biseswar. Mamy duet z Ligi Brazylijskiej Ademir Hulk z Atletico Mineiro, PSG Ekitike Mbappé, PAOK Schwab Thiago Dantas, Eriksen z Fredem z Manchester United i z Barcelony Ter Stegen z Ronaldem Araujo.
Mamy Zaldivara i Furcza z Atlas meksykańskiego, Perisic Sessegnon z Tottenhamu, Sanusi Wendel Porto. Mamy koszulki River Plate i duet Zakaria Ziyech z Chelsea. Z koszuleczki też to sobie damy obok. Saszetki zabierzemy tutaj. Mamy duet Richarlison Son z Tottenhamu, Michaliczenko z Lucasem Taylorem z Szachtara, trio z PAOK-u Douglas Augusto Kurtic, Thiago Dantas. Mamy klub Identity Roma i trio z Tottenhamu Kane, Richarlison i Son. Duet z Atletico Savic i Llorente, trio z River Plate Beltran Borja Solari, trio Porto Carmo Pepe Sanusi, trio z PAOK-u Żywkowicz Nare i Nelson Oliveira. I mamy kolejny klub Identities, tym razem z drużyny Atlas meksykańskiego. Duet z Villarrealu Danjuma Gerard Moreno, z Atletico Mineiro Otavio i Pedrinho, z River Plate Herrera Maidana, z Eintrachtu Hasebe z Lencem i Messias Zito z Leao Milan. Mamy logo Atletico, logo Szachtara, więc dwa świeciaki. Ben Davies Emerson Royalem z Tottenhamu, Douglas Augusto El Kaddouri z PAOK-u i Real Asensio Modric. Na razie tylko jedna Golden Team naklejka póki co wpadła. Mamy bramkarzy Villarrealu Rulli Reina, trio z Manchester United De Gea, Dalot Martinez, Bremer z Cuadrado Juventus, trio z Romy Cristante Matic Pellegrini i Ortega z Roszą z meksykańskiego Atlasu. Mamy ostatnią saszetkę z multipaków i potem przejdziemy do saszetek tych normalnych. Mamy koszulki Interu, Szachtara Donieck. Do tego mamy duet Dumfries Gosens z Interu, Danilo z De Sciglio z Juventusu i trio Nielsen Onyedika Vanaken Club Brugge. Bądź Klub Brugge, zależy jak kto tam woli wymawiać ten klub belgijski. No i teraz pora rozpakować te 20 luźnych saszetek, licząc, że uda się trafić Golden Team.
Tylko że jak już wykorzystacie w albumie tych zawodników stąd, to nie możecie już niczego zmienić. I mamy Handanovicia z Onaną z Interu, McTominay Van de Beek z United, Arthur z Fabinho z Liverpoolu, ponownie logo Olympiakosu i trofeum Indonezja 2023 do lat 20. Herb River Plate z Realu Nacho i Rudiger, De Gea Lindelof z Manchester United, logo Barcelony i Marsylia, Payet i Rongier. Z Manchester United duet Shaw Varane, logo Romy, Neuer Ulreich Bayern, Augusto El Kaddouri z PAOK-u i herb Juventusu. Mamy trio z Olympiakosu Bakambu, Larabi, Huang, trio z Romy Patricio Ibanez Smalling. Mamy klub Identity Manchester United, ponownie Dier Højbjerg z Tottenhamu i Zuculini z Beltranem z River Plate. Z Chelsea trio Havertz, Jorginho, Loftus-Cheek, Ademir Hulk, Vargas, Atletico Mineiro, z Olympiakosu Calaki, Cisse, Reabciuk trio, koszulki meksykańskiego Atlas oraz Antony z Cristiano Ronaldo. Z Atletico Witsel Correa, Dalot Maguire United, Barcelona Balde Bellerin, jest logo Realu Madryt i logo PSG. Mamy ponownie Atletico, do tego Grealish Gündogan, Bailly z Balerdim, trofeum U17 kobiet z Indii, Keno z Pawonem. Mamy właśnie herb meksykańskiego klubu Atlas FC. Do tego Marcelo i Sokratis Papastathopoulos. Mamy połówkę naklejki z początku albumu. Dajmy ją tam. Veron z Galeno i Tomori z Bennacerem jeszcze. Kamara i Fortunis, Rensch i Sanchez, Ndicka Pellegrini, Szwed ze Stepanienką oraz Luis Diaz z Diogo Jotą. Już tych naklejek coraz to więcej, więc będzie co wklejać, myślę nowego.
Duet Sabitzer Coman, Bayern, Belotti Dybala z Romy, Gerson z Guendouzi Marsylia, Flores z Marquezem z Atlas i proszę bardzo, mamy Golden Team. Naklejkę z Mbappé i Messim. Tak wyglądają z tyłu naklejki Golden Team z nazwiskami. To jest dopiero druga trafiona naklejka. My może poprzesuwajmy to trochę, żeby te naklejki Golden Team umiejscowić. O, tam możemy nawet je dać. Może się uda trafić jeszcze, moi drodzy, jakąś trzecią do tego. Ale trio z Marsylii, Guendouzi, Rongier, Vertu, Kimpembe z Marquinhosem, trio Trap Ndicka Tuta, Mojica z Pan Torresem oraz Mendy i Kepa. Z PAOK-u Kotarski, Ingason, Koulierakis, z United DH Dalot Martinez. To jest kolejny świeciak z PSG, Donnarumma, Marquinhos, Sergio Ramos. Mamy River Plate, Klub Identity, kolejna naklejka oraz Pepe i Taremi, Porto. Z Milanu Giroud, Zlatan, Ibrahimowicz. Jest logo Szachtara Donieck. Luisa z Cengiz Inderem z Marsylii, Di Maria i Moise Kean Juve i logo Ajaxu. Sudakow i Zubkow z Szachtara, Ekitike z Mbappé z PSG, Krunić Pobega z Milanu, United Eriksen z Fredem i PAOK Vieirinha Biseswar. Z Ajaxu Bergwijn Brobbey, trio z Atletico Mineiro, Ademir Hulk Vargas, Dumfries z Gosensem, Piatow z Trubinem i trio Villarreal Rui Torres Pedraza. Mamy klub Identity Liverpool, Michaliczenko z Lucasem Taylorem, Pavard i Stanisic, trio z Romy Cristante Antic Pellegrini oraz Klos i Gigot Marsylia. Shimozuma, dobrze. Atletico Mineiro, Sasha i Vargas, Mechele z Meyerem z Club Brugge, D'Ambrosio Darmian z Interu, Robertson Van Dijk Liverpool oraz Porto Diogo Costa Claudio Ramos.
Mamy logo, oficjalne logo FIFA. Malacia, Lisandro Martinez, United, herb Eintrachtu Frankfurt, Hasebe z Lencem z Eintrachtu i z Barcelony Ter Stegen i Ronaldo Araujo. Już część naklejek już się powtarza, więc powtórek znów trochę nam dojdzie. Mamy Oblaka, Jimeneza, Molinę z Atletico, El Arabi Huang z Olympiakosu, trio Carmo Pepe, Sanusi Porto, trio z Interu Dzeko, Lukaku, Lautaro Martinez i mamy Club Identity Chelsea. No i saszetka finałowa. Mamy Club Identity Roma na pewno i 4 świeciaki, 4 tria. Czyli wiemy, że już dwie tylko Golden Team trafi się naklejki. Capo, Coquelin, Parejo z Villarreal, Pereira, Verratti, Vitinha z PSG, Courtois, Alaba, Rudiger, Real i trio Furch, Herrera, Quinones z Atlas FC, więc gdybyśmy mieli ten unboxing podsumować, to no ja uznaję za udany. Naklejek zwykłych jak wpadło. 8 naklejek Club Identity, z czego jak widzicie niestety dwie powtórzone. 4 naklejki z koszulkami, więc też niedużo. Jeśli chodzi o złote naklejki, to mamy połówkę tej naklejki, logo FIFA. Tutaj też sporo naklejek tria przeróżnymi, więc też trochę będzie uzupełniania. Jeśli chodzi o te naklejki, no to jeśli chodzi o puchary, trafiliśmy 3 naklejki, z czego powtórzone tutaj są. Herbów też trochę powpadało, część powtórek. No a gwiazdami odcinka są ewidentnie Golden Teamy. Courtois z Van Dijkiem i Mbappé z Messi. To są moim zdaniem gwiazdy tego odcinka Golden Team. Tak jak widzicie, unboxing ja oceniam za udany. Ile naklejek do albumu wpadnie, zobaczymy również. No i cóż, tak więc łapkujcie filmik, zostawiając lajkacza, subskrybujcie też kanał, żebyśmy dalej go nawijali. Liczbę między 500 a 1000 to jest cel do końca roku wbić. Ach, nie ukrywam, bardzo bym chciał to już mieć wbite za sobą. Więc co? Do zobaczyska następnym razem.